W dzisiejszym zestawieniu dziesięć najbardziej bezczelnych chińskich kopii samochodów. Zachęcam do oglądania i z góry sorry za mój chiński. Nie jest to mój konik. Zaczynamy od paskudnego i owianego złą sławą Shuanghuan C E O. Jest to fatalna kopia B M W X pięć. Dlaczego fatalna? Przez niemiecki Autoświat została nazwana najgorszym samochodem świata. Chyba jako jedyni przeprowadzili test długodystansowy tego auta i bardzo im współczuję. Po stu tysiącach kilometrów przebiegu okazało się, że w zasadzie auta już nie ma. Padł zawór hydraulicznego sterowania sprzęgła, układ kierowniczy wydawał się nieco zmęczony, a deska rozdzielcza była w stanie powolnej erozji. Nie mówiąc już o wszechobecnej rdzy pożerającej ze smakiem całe auto. Koszmar! Na monitorach macie obecnie film, na którym pokazany jest, jak właściciel owego C E O postanowił pożegnać się ze swoim ukochanym samochodem. Kolejnym potworkiem jest Jiangling T siedem, który choć wydaje się być wierną kopią Volkswagena Amaroka, to niestety nie odziedziczył od niego rozwiązań technologicznych. Pod maską znajdziecie silnik wysokoprężny dwa i osiem dziesiątych litra o mocy stu koni mechanicznych. Prawie trzy litry i sto koni mechanicznych. Nie ma co. Z inżynierami Forda i ich jeden zero EcoBoost sto czterdzieści koni mogą sobie przybić fałszywą piątkę. Chery Q Q to sympatycznie wyglądający samochód, który jest dziwnie podobny do innego sympatycznie wyglądającego samochodu, występującego do niedawna w wielu egzemplarzach na polskich ulicach. Oczywiście mowa tu o Daewoo Matizie. Oczywiście General Motors też zauważyło, jaki jest problem z tym modelem i skończyło się to pozwem sądowym. W gamie silnikowej dwa małe silniki o mocach pięćdziesięciu jeden i sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Testy Euro N C A P pokazały, że auto niezbyt nadaje się do bezpiecznej jazdy, chyba że chcemy odbyć w nim ostatnią podróż. Dongfeng Mengshi to jedna z bardziej chamskich podrób w tym zestawieniu. To oczywiście Hummer H jeden. Wysoką jakość tego produktu potwierdza fakt, że samochód został wykonany ręcznie.
To coś prawie jak Pagani Zonda czy Koenigsegg. Teraz czas na podróbkę kolejnego drogiego i prestiżowego samochodu, a mianowicie Geely G E, który podrabia Rolls-Royce Phantoma. Nie jest to najbardziej bezczelna replika na świecie, wiele elementów się tu różni, jednak jest szansa, że mało ogarnięty obserwator może tego nie zauważyć. Jednak fakt pozostaje faktem. Co ciekawe, w kabinie jest monstrualna ilość źle wykorzystanej przestrzeni. Prezes zajmuje osobliwe trzecie miejsce we wnętrzu i więcej po prostu nie ma. Niestety również Range Rover Evoque musiał zostać podrobiony. Jego chińskim odpowiednikiem jest Landwind X siedem. Zmieniono właściwie znaczek. Co ciekawe, trafiła do sprzedaży w Chinach o dwa miesiące szybciej niż oryginał trafił do salonów w Wielkiej Brytanii. Great Wall to chiński producent samochodów osobowych tworzący swe dzieła od dwa tysiące dziewiątego roku. Jest największym producentem pick-upów w Chinach. Posiadają w swej ofercie wspaniały samochód Great Wall Pery, który jest jawną kopią Fiata Pandy. Włoski koncern oskarżył firmę o plagiat. Pod jego maską znajdują się silniki o pojemności jeden i trzy dziesiąte litra oraz jeden i pięć dziesiątych litra, a dodatkowo cena wynosi około piętnaście tysięcy złotych. Jest to duża konkurencja dla Pandy, przynajmniej do momentu, w którym samochód wyjeżdża przez próg salonu, bo wtedy jego wartość rynkowa spada niemalże do zera. Mamy tu również wierną kopię Toyoty Land Cruiser sto dwadzieścia, czyli Daddy Shuttle. Został delikatnie zmieniony znaczek, choć w zasadzie i tak przypomina ten od Toyoty. W zasadzie stylistycznie to japońska terenówka, wiele zmienia się pod kątem technicznym. Tu wolałbym nie zagłębiać się w szczegóły. Zotye T sześćset to chiński S U V, który wychodzi z fabryki małej, młodej chińskiej firmy Zotye. Jest to kopia Audi Q pięć oraz Volkswagena Touarega. Mały miszmasz, przód od jednego auta, tył od drugiego, to pewnie dla zmylenia tropów. Napęd pochodzi z dwulitrowej jednostki o mocy stu siedemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Skrzynia pięcio- albo sześciobiegowa. Po co wam większy wybór? Teraz widzicie replikę Mercedesa S L K po wyjeździe od Agrotunera. To B Y T S osiem, czyli Build Your Dreams S osiem. Przód od Mercedesa, tył od Renault Megane C C. Trzeba było nakombinować, pewnie był projektowany w tym samym czasie i w tej samej knajpie co Zotye T sześćset. Silnik? Potwór. Dwulitrowa jednostka o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Do wyboru skrzynia C V T. Aż się boję, jak mogłaby działać. Dzięki za oglądanie tego zestawienia. Jeżeli macie jakieś propozycje na następne, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie kanał Jazdy Próbne, oglądajcie inne nasze programy i do zobaczenia w piątek o osiemnastej.
Things grow green. Flowers we.